Witam w kolejnym odcinku z Pokemon Y Nuzlocke, moi drodzy. Oczywiście w tym samym miejscu jestem, w którym ostatnio. Droga numer sześć, tutaj jeszcze kilka walk nas czeka, więc muszę to wszystko tutaj przejść. Dopiero udamy później się do tego per-, parfum, perfumowego poła-, pałacu, ponieważ w tamtym miejscu musimy zdobyć Pokeflut, które obudzi Snorlaxa. No zobaczymy. Na razie oczywiście musimy się zająć trenerami. Tutaj muszę jeszcze wyleczyć kilka Pokemonów, ponieważ ostatnio tego nie zrobiłem, a jeden jest mm, zatruty. Chodzi właśnie o leśnika. Ostatnio w ostatnim odcinku został zatruty i tak zostało mu. Okej, super potek, wyleczmy. Za chwilkę jeszcze zmienię tutaj skład, ponieważ szykuje się podwójna walka z tego co widzę tutaj przed nami. Widzę, że dwóch koło siebie stoi, dwie osoby koło siebie stoją, więc na dziewięćdziesiąt procent, na, nie no, na sto procent wiem, że to jest podwójna walka, ponieważ zawsze tak było, że jak dwie osoby koło siebie stały, no to coś w tym było, więc zmienimy sobie skład Pokemonów, miejsca Pokemonów, ponieważ skład jest taki sam cały czas. Kolcuś pójdzie na, powiedzmy, leśnik i Kolcuś? Czy Miodka dać? Nie, no może Miodka damy, wiecie co? No dobra, ale nie, Kolcuś musi być pierwszy. Switch. O właśnie, w ten sposób. Kolcuś i Miodek pójdą do ataku. No i właśnie, jest to podwójna walka, więc okej. Powinno wię-, powinno być więcej takich walk, ponieważ te mi się bardziej podobają. Na dodatek jeszcze spotkania z pięcioma Pokemonami tej samej rasy, tego samego typu. Też bardzo rzadko się tutaj zdarzają, a fajna to jest odskocznia od takich normalnych walk, więc też takie coś bym widział tutaj częściej. E, Okej, co by tutaj użyć? Bite, Rollout, weźmy Bite na początek. I tutaj mamy ugryzienie robacze. Wiecie co, weźmiemy Gust. Czemu nie? Spróbujemy wykończyć jednego z tych Pokemonów. Furfrou. Uuu, słabe. Bardzo słabe. No, niedobrze. Muszę wycofać, słuchajcie, naszego Miodka, ponieważ za chwilkę pewnie padnie. Mm, to jest bardzo słabe. Vine Whip. Zobaczmy, jak to zadziała. Mm, teraz tak, kogo by tu wziąć? Może leśnika? No zobaczymy. Oby przeżył. Boję się <laughs> troszeczkę, że zaraz coś się może złego wydarzyć. Okej.
No dobra. Yy, wolę, żeby na Kolcusia, słuchajcie, kierowali swoje ciosy, ponieważ on, no on po prostu więcej wytrzymuje i tyle. Okej, Razor Leaf, powiedz. Albo wiecie co, Lesh Seed? Użyjmy tego, czemu nie? Dobra, jednego mam z głowy. E, super, takie podwójne walki mają więcej expa, widzę z tego. Oj. E, chyba któryś nie mógł się ruszyć, tak mi się wydawało. Chyba leśnik nawet. Okej, no dobra. E, oczywiście wiecie co, zwykłe, znaczy trawiasta takie są tutaj bardzo słabe. No, dobra, jest niebezpiecznie. <laughs> Jest bardzo niebezpiecznie. Ale mam nadzieję, że przetrwamy to. No super. Bardzo fajnie. Ekstra. Yy, przecież miało nie być leczenia <laughs> Pokemonów podczas walk. Yy, nie, no nie mogę ryzykować. Wiecie co, tak, jeszcze Kolcuś oczywiście przeżyje, więc zróbmy tak. Ale tego muszę wycofać, bo boję się o jego zdrowie i musimy tutaj wziąć, wziąć kapsla. No okej. Jedna z cięższych walk, jak na razie. Muszę przyznać, że troszeczkę mi tutaj napsuła krwi. Faktycznie, teraz jest o wiele ciężej. A to jest dopiero jakiś tam, wiecie, trener, zwykły trener. Co to będzie z liderami? Okej, Kolcuś dwudziesty drugi poziom. I Butterfree piętnasty. Ktoś jeszcze coś tam dostanie? Miodek osiemnasty, super. Leśnik piętnasty, okej. I Buggy trzynasty. Dobra, teraz muszę szybko podleczyć ich, bo naprawdę <laughs> ładnie oberwali. No dobra, dobra, dobra. Super potek.
Miodek. Leśnik. I kapsel. Skład zostaje tak jak jest do tej pory. My się tu przejdziemy, czekajcie. Jest, tak mi się coś zdawało, że tam chyba jakaś czapka wystawała z tej trawy. Albo włosy po prostu. Mm, Okej. Bridget. Espur. Jeden na jednego. No dobrze. A wiecie co, użyjemy tego rollouta. O, mocno. Jak na początek, jak na pierwszy, na pierwsze uderzenie jest bardzo mocno. Być może drugie wykończy, wykończy, super. Teraz jakbyśmy trafili, słuchajcie, Pokemona z całym impetem tego drugiego, to może i byśmy także go wykończyli. Butterfree. I chyba tak będzie. Ekstra. Ten cios jest bardzo fajny, słuchajcie, jeśli przeciwnik ma kilka Pokemonów, ponieważ jak się rozpędzimy i nikt nas nie zatrzyma, no to wtedy jeden za... Pokemon za Pokemonem będzie padać po prostu, jak już będzie po prostu ten impet taki zwiększony. Yy, Okej. Jeszcze coś masz? Ta... Aj, cholera. Eee, czekajcie. Hmm, forget. What is seed? A znowu jakieś nasionka. Zamiast czego by tu dać? Chyba wiecie co, wywalimy ten zwykły, to zwykłe uderzenie w końcu. Muszę sprawdzić też, co te nasionka dają tutaj. Czy to są jakieś mocniejsze, mocniejsza wersja Leech Seed, które także nas leczą? Zaraz zobaczymy. O, ktoś ewoluuje. No nie wierzę. <laughs> Bidoof. Znaczy Riona. Ewoluuje. Będziemy mieli chyba wodno, wodnego Pokemona, słuchajcie, bo z tego, co mi tam pisaliście i z tego, co pamiętam, to właśnie druga forma jest także wodną formą. Ma jakieś tam wodne ataki, więc nie jest tak źle. Bibarel. Tak, dobrze mówię? Bibarel, dokładnie. Water Gun, dokładnie, ekstra. No dobrze, Defense Curl, Growl, Rollout. Rollout także posiada, normal, dobra. Wywalimy, wiecie co. Okej, no i mamy jakiś tam wodny atak. Okej, jakaś to, słuchajcie, już y, forma obrony przeciw y, ognistym Pokemonom, Pokemonom jest tutaj. Coś tu chyba jest, wiecie co?
Nie chciałem tutaj, aby walka się <laughs> włączyła. Okej, pomalutku, pomalutku, pomalutku. Miniemy te krzaczory. Tak, bateria jest słaba, jest podłączone, słuchajcie. Kabel jest po prostu tu podłączony. Nie wiem, czy jakiś trener, czy jakiś trenerów tutaj nie mijam teraz. Wow. O, akurat jest. Jeden się tutaj napatoczył. Być może jakiegoś ominę, słuchajcie. To oczywiście nie jest regułą. Chciałbym z wszystkimi walczyć, żeby te Pokemony coraz mocniejsze były. Ale w tych trawach mogę kogoś ominąć. Oczywiście staram się tutaj i tak tego nie robić. Dwa Pokemony posiada przeciwnik. Dobra, rolloutem jedziemy. Powinno to być dosyć mocne uderzenie, dokładnie. Nie wiem, tego rollouta chyba sobie zostawię, wiecie co? Jest to trochę ryzykowny ruch, ponieważ często jest blokowany, ale no potrafi nieźle przypieprzyć, jeśli się rozpędzimy. Pro, popro, proszę, skrapi? Skragi? Skragi. Niezbyt efektowne, ale... O nie, celność chyba pomniejszona. Ale jakoś się udało. Jakoś się udało. Już, już bałem się, słuchajcie, że zaraz zmisujemy ten atak. Ale jest kapsel szesnasty poziom i gaz. Także się chcesz nauczyć tego. No jest to jakieś rozwiązanie. Mm, dosyć fajny ruch, muszę przyznać. Poison. To bym chciał zostawić. String shot to jest coś, co paraliżuje, tak? Czekajcie, string shot? Czy stun? Stun paraliżuje. String shot co on robił? Nie pamiętam. Ale zaraz zobaczymy. Aha, obniża szybkość przeciwnika. Więc powiedzmy, że tego ruchu się pozbędziemy. Jakieś wieczne ataki mamy, słuchajcie, dużo mamy ataków trawiastych, no i wodny także się tutaj znalazł. E, oczywiście robaki, robaki, tylko robaki praktycznie w drużynie są. Co my tu mamy? Aquaberry. No dobra. Przepuścisz mnie? Nie bardzo. Ale tutaj nic nie ma, więc wracamy dalej. Tędy nie przejdę, ale tędy tak. Hm. Tu chyba zaraz trafimy, słuchajcie. Tak, wiem, że bateria jest słaba, ale przecież jest ładowarka, więc okej. O co chodzi? Tu jest ktoś. Okej. Akurat tego zauważyłem. No dobra, hmm, kogo my tu mamy? Jeden Pokémon tylko. Bunnelby.
No to jedziemy, jedziemy, moi drodzy. Rolloutem go? A czemu nie? Mocno. Okej, dobra. Hmm, trener pokonany, słuchajcie, jeden Pokémon tylko był w jego posiadaniu, więc poszło dosyć szybko. Tutaj chyba tą stronę, tak mi się zdaje, że za chwilkę będziemy mieli już całą obczajoną. Być może jakiś jeden trener gdzieś tam jeszcze się znajduje, ale nie jestem pewien co do tego. Teraz tak, druga strona jeszcze została, więc pójdziemy, słuchajcie, z drugiej strony. Tam także, nie wiem, z dwóch, trzech trenerów, no może nawet więcej będzie. Więc na sam początek oczywiście tam zajdziemy. Spróbujemy to wszystko tutaj. Już widzę jednego, wystaje tam jakiś hełm. Okej. Okej, Fletchling. Latający typek. No dobra. <laughs> No nieźle. Szybkość chyba, tak? Czekajcie, co on tam zwiększy? Szybkość, dokładnie, szybkość. Więc może sam, no, może pierwszy zaatakować. Nie zrobił tego, ale znowu zwiększył tą szybkość, chociaż to już mu nie pomoże. Okej, dwudziesty trzeci poziom. Buggy piętnasty. I Buggy chce się nauczyć czego? Protect. Czy chcemy się tego nauczyć? Hmm. Co to jest? O. Zadaje podwójne obrażenia, jeśli target, czyli cel, jest usuwany z bitwy, czyli po prostu zmieniany z innymi Pokemonami, tak? Jeśli dobrze zrozumiałem.
Hmm. Scratch, tego chyba nie chcemy. Obniża defense przeciwnika, ale mało co z tego właśnie korzystam. Z Protect pewnie też będę mało korzystał, więc i tak prędzej czy później zostanie ten <laughs> ruch wyrzucony z naszego repertuaru. Ale okej. Dobra. Jest tu coś? Nic nie ma. Idziemy dalej. Zobaczmy, tam już widzę jednego trenera. O, tutaj jeszcze jeden nas zauważył. Wiecie co, być może żadnego tutaj nie pominiemy, ponieważ oni chyba są tak poustawiani, żeby jednak jakoś na nas wpaść. Hmm, powiedzmy, że takie małe zasadzki są zastawione na nas. I tam nawet gdzie byśmy się tego nie spodziewali, oni po prostu nas gdzieś zauważą i wyskoczą do walki. Okej. Confuse. Nie, tylko nie Confuse. Proszę, traf. No nie. Okej, mam nadzieję, że słuchajcie, go trafimy. Kurczę. Drugi raz spudłowaliśmy. No nie wierzę, trzeci raz, cholera. Super, jeszcze się podleczy skubaniec. I to ile? Gdybym wiedział... E, nie, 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 mogłeś rollouta wykorzystać. No nie, no kurczę, bez jaj. Będę musiał go zmienić, bo zaraz spadnę. Ten się podleczył całkowicie. Dobra, e, wywalamy, wiecie co? Nie ma sensu, zaraz, ma, zaraz mi tu padnie on. Pokémon. Mm. Niech pójdzie Riona, wiecie co, może załatwimy go tym Water Gunem. Tak na dobrą sprawę jeszcze tym Pokémonem tutaj nie walczyłem. Rollout także posiadamy. Praktycznie większość Pokémonów tutaj posiada Rollout. Dobra, nic, nic dobrego z tego nie będzie, więc Rolloutem chyba będziemy musieli spróbować. Super. Dobra, wycofuję go. No chyba, że... I teraz może być problem.
Ale nie będzie tego problemu. Bałem się, słuchajcie, że trafimy teraz w nas i możemy siebie zabić. Ale na szczęście udało się tutaj wyprowadzić ten ostateczny atak w przeciwnika. I udało się pokonać także no, tego kolesia, który trochę napsuł krwi faktycznie. Ja muszę teraz podleczyć ich, bo ładnie oberwali. Okej. No dobra, mam nadzieję, że już ich tutaj mało zostało, tych trenerów. Tu jest kolejna trenereczka. To będzie już trzecia na tej stronie. Tak, trzecia? Trzecia chyba. Illumise. Znowu ten Pokémon. Tylko tym razem chyba druga mm, płeć. Tak, dobrze mówię? Od razu rolloutem, wiecie co, mam nadzieję, mam nadzieję, że Confuse mi tutaj nie rzuci. O nie. E, atak obniżony, ale akurat nie był potrzebny przy tym ataku chyba. <laughs> Dobra. No poszło szybko. Poszło bardzo szybko. Powiem, że kilka momentów było, w których naprawdę bałem się, że już stracimy Pokemona. Tutaj jest, słuchajcie, Pokeball. Aha, jesteśmy już z tej strony. No chyba Venoshock. E, będę musiał sprawdzić za chwilkę te ciosy, wiecie co? I być może komuś zaaplikujemy coś lepszego, coś naprawdę mocnego. Ponieważ teraz e, przejdziemy tam. Czekajcie, wiecie co? Przebiegnę tu. Przejdziemy jeszcze tutaj sobie. Tam jest jeszcze Pokeball. Widzę. Ciekaw jestem, czy kogoś tutaj nie ma. Jest. <laughs> Ktoś tu jest. Dzieciak akurat e, blokuje mi całą tą drogę, niestety. Dwa Pokemony. Croagunk. O, ten jest Pokemon bardzo... Ten mi się zawsze podobał, słuchajcie, Pokemon. Szkoda, że go nie mamy w drużynie. Znaczy, nie jestem... Nie wiem, czy on jest dobrym Pokemonem, ale podoba mi się jego wygląd. Nie wiem czemu. Poison. Wiedziałem, że ma jakieś trujące ataki. Obyśmy to przeżyli. No nie, no i właśnie. No i właśnie. Nie dość, że jesteśmy zatruci, to jeszcze nam tutaj rollouta wyeliminował. No ale widzę, że Vine Whip niby nie był efektowny, a jednak go wyeliminował. Buggy szesnasty.
Kto będzie drugim Pokemonem? Beedrill. Mm, Beedrill, okej. Zostawiamy to. On jest na pewno podatny na rollout. Szkoda tylko, że nie jesteśmy rozpędzeni po... Bo gdybyśmy właśnie... A nie, dobra, super. W... Za pierwszym, z pierwszym ruchem go <laughs> wykończyliśmy. Miodek już ma także dwudziesty poziom, Kapsel siedemnasty. Więc myślę, że jak trafimy do, dru- do drugiego trenera, to nawet, nawet będą, słuchajcie, wytrenowane te Pokemony. E, teraz tak. Pierwsze co to musimy oczywiście antidotum użyć na Kolcusiu. Nie będę go jeszcze leczył. Przejdę tu na... Nie, tu chyba nic nie ma. E, chyba wiecie co, wszystkich trenerów mamy tutaj z głowy. Jeszcze przejdę w koło. Paralyze Heal. Ale wydaje mi się, że... No jeszcze walka tu się włączyła. Ucieknę z niej. Nie będziemy tutaj się bawić w to. Przyjdzie czas na ekspienie. Run. Ale i tak wiecie co, mam... Poczekajcie, później będziemy mogli chyba walczyć jeszcze raz z tymi trenerami, z którymi już walczyliśmy. Dostaniemy po prostu taki chyba przedmiot, który będzie nam, będzie nas informował, czy dany trener chce z nami już walczyć. Więc w ten sposób można tutaj ładnie nabić levele. Wygląda na to, że mamy tą drogę całą zaliczoną. Trochę nam czasu zajęło faktycznie. I będziemy kończyć, moi drodzy. W następnym odcinku chyba zajmiemy się właśnie zwiedzaniem tego całego perfumowego pałacu. Więc moi drodzy, jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę i zapraszam was na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć!